Cześć, witam wszystkich serdecznie. Tym razem jeszcze nie o weekendzie, ale doszła mnie ciekawa informacja, trochę związana z boksem, nawet bardzo związana z boksem, bo dotyczy byłego dwukrotnego mistrza świata kategorii cruiser Krzysztofa Diablo Włodarczyka. Mianowicie doszła do mnie informacja, że walka Włodarczyka w M M A, kolejna walka, którą ma toczyć i kolejna, która ma nie dojść do skutku. Podobno obóz Diablo Włodarczyka zgłosił kontuzję Krzyśka, natomiast zaznaczył, że jeśli walka odbyłaby się na zasadach K jeden, to Krzysiek Włodarczyk może do takiej walki dalej przystąpić. Dziwna to jest generalnie informacja, dziwna, e, dziwne założenie obozu Krzyśka Włodarczyka. Wiemy, że ma walczyć z chłopakiem bardzo sympatycznym, znam go osobiście, ale który na co dzień zajmuje się grami komputerowymi. Ograniczenie walki na zasady K jeden, czyli e, niby takie zasady, które mimo kontuzji pozwalają Włodarczykowi rywalizować, e, konfrontować się z Paszą Bicepsem, e, ograniczają całkowicie możliwości Paszy Bicepsa na zwycięstwo. Tak naprawdę e, jeszcze bardziej absurdalną propozycją byłoby e, propozycja, że Włodarczyk owszem ma kontuzję, ale w boksie to on może z Paszą Bicepsem zawalczyć. Rozumiecie to? W boksie, w K jeden on może zawalczyć, ale tak to ma kontuzję i w M M A nie zawalczy. Hmm. Trenerem Krzyśka Włodarczyka jest Mirosław Okiński, którego ja osobiście cenię za bardzo dobry zmysł taktyczny. Naprawdę, słuchałem go wiele razy podczas treningu, bo kiedyś się wspólnie obok siebie trenowaliśmy u Pawła na stuli w klubie. No i te jego podpowiedzi są niezwykle cenne. Naprawdę, naprawdę jeśli o to chodzi, to, to ma pojęcie Mirek Okiński o tym, co robi. I być może to Mirek Okiński był pomysłodawcą tego, jeśli na przykład Krzysztofa Włodarczyka obóz treningowy nie przebiegał tak, jak sobie założyli. Być może u Krzyśka pojawił się stres, o którym ja mówiłem w wywiadzie udzielonego dla któregoś z portali, że Krzysiek nie do końca czuje się komfortowo w nowych warunkach walki, że na przykład Krzysiek nie jest ulicznikiem, on na przykład na ulicę nie przenosi w ogóle tych umiejętności, które posiada dwukrotnego mistrza świata w, w boksie, szczególnie tego typu zawodnika, gdzie on jest puncherem, zupełnie tego nie przenosi na, na tą płaszczyznę, więc myślę, że w warunkach mieszanych sztuk walki też czuje się niekomfortowo. Ten stres zawsze dopadał Krzyśka przed samą walką, a tu na pewno jest większy, bo to jest nowa płaszczyzna dla niego. Nie tylko może się bać tego, że dostanie po głowie, że ktoś go udusi albo kopnie, ale może się obawiać też blamażu, wstydu, który będzie mu towarzyszył na nieznanej dla niego pla- platformie. No i jest to zrozumiałe, to napięcie przed samym pojedynkiem wzrasta i nagle właśnie albo pojawiają się kontuzje, albo często pojawiają się pomysły kontuzji. Sam Krzysiek wątpię, żeby taki scenariusz wymyślił, dlatego musi mu ktoś pomagać, albo jest to sztab trenerski, a być może ludzie, którzy zajmują się jego karierą, jacyś doradcy. Nie wiem, czy są to ci sami ludzie, czy co w boksie, natomiast znając Krzyśka, Krzyśka ten pomysł o kontuzji, ale e, ewentualnym starciu w K jeden, które jest możliwe, musiał wyjść z, e, z jakiejś innej głowy. No, ale mimo wszystko jest to gdzieś tam e, pewnego rodzaju no, niesmak, gdzie mistrz świata dwukrotny, który ma nokautujący cios, który walczy całe życie, bo Krzysiek walczy tam od maleńkości tak naprawdę, mm, obawia się faceta i chce zmienić zasady walki tak naprawdę pod siebie całkowicie, walcząc przeciwko chłopakowi, który tak naprawdę no, biedny chłopak, stracony, skazany na pożarcie, walczy z chłopakiem, który, który gra w gry na co dzień, zajmuje się grami. Krzysiek na co dzień zajmował się całe życie, całe swoje długie zawodowe życie biciem ludzi.
zawodowo na najwyższym poziomie. No i tutaj zmieniła się owszem płaszczyzna, ale jego rywal nie ma trzydziestu walk w bagażu, tylko nie wiem, czy ma jedną, czy dwie. No i jest sportowcem rekreacyjnym, tak jak powiedziałem, zajmującym się graniem w gry wideo, nie w rzeczywistości, w gry wideo. I tutaj Krzysiek potrzebuje zmiany zasad i jeszcze ta kontuzja, która wydaje mi się, <laughs> która wydaje mi się trochę wyssana z palca, bo jeśli kontuzja rzeczywiście jest, no to się nie przystępuje do walki, no ale jeśli jest taka, która pozwala walczyć w tej płaszczyźnie, a w tej nie pozwala, no to, to jest to trochę dziwne i zastanawiające. Ja myślę, że tak właśnie jest. Włodarczyk to jest w ogóle bardzo silny gość. On już w wieku, słyszałem, czternastu lat wyrywał piłkę lekarską Stanisławowi Łakońcowi, świetnemu pięściarzowi z boksu olimpijskiego, bardzo silnemu człowiekowi, co było dla, na takiej zabawie rozgrzewkowej przed treningiem, co było szokiem dla wszystkich, którzy trenowali w gwardii. To jest gość, który walczył, tak jak powiedziałem, na najwyższym poziomie. Gość, który ma naturalną muskulaturę, siłę, wytrzymałość, doświadczenie, którego nie ma jego rywal. I sprowadzenie walki, tak jak powiedziałem, na zasady K jeden, to prawie już równoważy się do sprowadzenia walki na zasady bokserskie, bo Krzysiek wtedy będzie miał czas się rozluźnić i, i użyć swoich zasad, znaczy umiejętności bokserskich, szczególnie że Pasza Biceps no nie jest królem stójki. Prawdopodobnie jego taktyka opierała się na sprowadzeniu Krzysztofa Włodarczyka do parteru i przeniesieniu tam walki po to, żeby mieć te niby teoretycznie minimalne szanse na wygraną, chociaż ja mu daję szansę na wygraną duże, jeśli to będzie w, w M M A. Dlatego tym bardziej się temu dziwię. Oczywiście Krzysiek Włodarczyk postawił takie warunki, ale to nie jest on koniem na, e, pociągowym e, tej gali, nawet tej walki, bo jest e, tym koniem pociągowym w tej walce Pasza Biceps, więc e, mam nadzieję, że on się na takie zasady nie zgodzi, bo to będzie lekkomyślne z jego strony. Ostatnio Andrzej Fonfara wygrał w niezłym stylu z rywalem, z którym walczył Diablo, takim korespondencyjnym. Może jeśli Diablo ma kontuzję, która wyklucza go z M M A, ale pozwala mu rywalizować w K jeden czy w boksie, to niech się zmierzy po prostu z pięściarzem Andrzejem Fonfarą, a nie bierze biednego chłopaka i, i proponuje mu takie zasady, bo to by było w miarę uczciwe. Andrzej Fonfara, bo rozmawiałem z nim po walce, wraca na salę treningową za chwilę i myślę, że Do trzydziestego pierwszego sierpnia, bo chyba to jest termin gali Włodarczyka, byłby w stanie się przygotować i, i to by była w miarę uczciwa i sensowna walka, ale K jeden z paszą bicepsem, Krzysiu, wstydziłbyś się. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam Was na niedługo już zapowiedź walki Chisora Joyce, bo to jest na pewno, mimo że zawodnicy ostatnio przegrali, dobry pojedynek, który warto obejrzeć, który będzie ciekawy, sportowy pojedynek. Dlatego, dlatego będę omawiał szansę jednego i drugiego. Proszę o suby, łapki w górę. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.